せーの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。
Nie! Okej. Jak tak szybko? No i widzicie. Naprawdę. Ile on tego życia ma? Okej. Okay. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. No i... Zapewne wiecie, co to jest Left four Dead. Już się pojawiało na moim ścieku. W sensie kanale. W sensie ścieku. Kooperacyjna gra. Razem ze znajomymi walczysz z zombie. Powstrzymujesz hordy, super. Git. E, tylko jaki byłby problem? Otóż taki, że żeby walczyć przeciw zombie ze znajomymi, potrzebni są znajomi. Ale spokojnie. Moja ulubiona firma Volvo, <laughs> w sensie Valve, pozwoliło na granie samemu za pomocą trybu Ostatni człowiek na ziemi. To jest, wiecie, taka biedacka wersja dla osób, które nie potrafią znaleźć znajomych, którzy w ogóle co oni robią ze swoim życiem. No to ogólnie w to gram. Okej. O, zapomniałem o tym. O, o. Jakby... O! O! O nie! Dobry start. O nie! Spitter się nie zabija. Pozwólcie, że wytłumaczę. Wszyscy zarażeni, oprócz Spitter i Boomera, ale on jest wykluczony całkiem, w ogóle nie pojawia się w tym trybie, nie potrafi się bezpośrednio powalić. Tak jak Charger przywala tobą do ściany, tak Spitter może na ciebie tylko napluć. A skoro tych specjalnych może być tylko dwóch naraz, to o wiele lepiej mieć jest jedną Spitter, która nie potrafi praktycznie zrobić ci krzywdy i tak naprawdę mieć problem tylko z jednym. Łatwe. E, mały trik, kiedy się leczycie i klikacie kontrol, to postać będzie dziwnie trzymać stopę. Jest to bardzo niepotrzebne, dlatego wam o tym mówię. Słyszę coś gorszego. Chodź. O kurde! Dobra, okej. E, więc tak. Jedyne, co mogę wam powiedzieć w tej sytuacji, to po prostu nie stójcie w miejscu. Właśnie stałem w miejscu.
Oho. Eee... O. Łatwo. O... Okej, myślałem, że to będzie trudniejsze. Chodź tu, chodź. Już tak blisko, prawie nie masz. Dawaj, chodź, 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 chodź. Okej, myślę, że to jest najtrudniejsza część. To i finał. Chociaż to nawet mniej lubię niż finał.
Yikes.
Mm. O. Okej, już myślałem, że mnie złapał. Ale bym się znerwował. Czemu oni tak szybko się spawnują? Czy to jest tank? To jest tank. To jest tank. O! Posuń się. Not even close. Tu nie ma strzelby. To jest jeszcze gorsze miejsce. Okej. Hey, witch, witch. Witch. Yeah.
Aha. O, o! O, o! Nie skomentuję tego. O! Nie uciekniesz. Albo i uciekniesz. Muszę przyznać, że zazwyczaj krzyczący na mnie teammateci zagłuszali trochę grę, ale teraz już słyszę, jak przerażający jest śmiech Jockeya. O, a propos tank! Mamy dopiero połowę. Jest źle. Chociaż? Nie jest aż tak źle. A poczekaj. Okej. Jak tak szybko? Czy tank się zespełni, jeśli nie będę wlewał? Może to jest sposób, żeby po prostu mieć dużo zebranego, ale nic nie wlewać. Okej, nieważne. Um, um, o! E, Okej.
O! Jezu! Okej. Było blisko. Bardzo. The Passing. Mm, bardzo fajna mapa. E, lubię ją. Nie, nie, wiem, że nie wszyscy ją lubią. E, lubię, ale tylko w momentach, gdy się w niej nie gubię. Czyli nie lubię. Prawie. Eee, zablokowałem się. Nie mogę się... O! Eee, pomożesz mi? Wyjść, utknę. Nawet... Eee, <laughs> ja naprawdę nie mogę stąd wyjść. Nie mogę stąd... O! Tam dosłownie jest safe house. No dobra, uleczę się. Prawie mi się udało. O, cześć. O, cześć. Jest, przyjechali! O. Chodź. <laughs> O, jeszcze wcześniej. Gdzie on pobiegł? Okej, tu pobiegł. E, zabiorę. <laughs> Czekaj, to jeszcze nie jest koniec? Już mówiłem. O, dobra. Nieważne. Czekaj, to już jest finał? Proszę, zostaw mnie w spokoju. Naprawdę, proszę. Okej, to była ładna praca zespołowa w ich wykonaniu.
Oho, okej. O, to by mnie trafiło. Odsuń się. Eee, naprawdę.
Almost out of here. Got it. Another one in. Anything have enough gas in it? On the generator. Why doesn't anything have enough gas in it? Here. Just filling the generator. One more can to go.
Dwa tanki? Cześć, Smoker. Mogłem go nie zabijać, on chyba już się zaciął. O. Trzy tanki? To w ogóle da się przejść? Hunter, proszę, daj spokój chociaż raz. Jeszcze muszę czekać, tak? Oni mnie tu zabiją. O. <laughs> O Boże, trzęsie się, trzęsie się. Trze, czemu się, trze... Zestresowałem się.
Dobra, gorzej niż to już raczej nie będzie. No i widzicie. Jeszcze łyczka się może zapali. No i widzicie. Naprawdę.